Jest taka akcja organizowana przez, właściwie w ramach której uczestniczą studenci UAM-u, o może tak, studenci prawa konkretnie. Akcja nazywa się Własność równa się jasność. I jest to wolontariat studencki Projektor. Nad tą akcją pełni patronat minister Skarbu Państwa Aleksander Grad. Możecie za chwilę usłyszeć o tym, czym kierują się studenci, biorąc udział w tej akcji, o początkach, o tym, co zrobili i oczywiście ich wrażeniach. Materiał przygotował dla Was Piotr Meller i Gosia Czerny.
Wakacje w pełni, słońce na niebie, jednak nie wszyscy wykorzystują ten czas wyłącznie na wypoczywanie. Niektórzy wolą zmieniać świat, na lepsze oczywiście, ale o szczegółach już nasi rozmówcy.
Jesteśmy jednym z zespołów 150 studentów, który realizował projekt Własność równa się jasność. Jest to projekt programu Projektor, wolontariat studencki, realizowany pod patronatem ministra Skarbu Państwa Aleksandra Grada, którego celem jest rozpowszechnianie wiedzy na temat prywatyzacji i własności prywatnej. Nasz projekt był realizowany we Włoszakowicach w szkole podstawowej imienia Karola Kurpińskiego w dniach 20-23 lipca.
Nasuwa się więc pytanie, dlaczego ktoś miałby opowiadać o prywatyzacji dzieciom z podstawówek?
Cel jest też taki, aby te wiadomości dotarły do rodziców tych dzieci. Wiadomo, że im młodsze dziecko, tym bardziej jest zaciekawione nowościami, których się uczy każdego dnia i opowiada chętniej o tym w domu.
Warto posłuchać również, dlaczego studenci angażują się w tego typu akcje społeczne.
Ja się zdecydowałam na udział w tym projekcie przede wszystkim dlatego, że jest to jakoś powiązane z kierunkiem naszych studiów i dlatego, żeby spróbować czegoś nowego i zdobyć doświadczenie, bo jest to doświadczenie nie tylko dla dzieci, które się uczą wielu nowych rzeczy, ale także dla nas.
Poświęćmy chwilę początkom projektu
Zanim pojechaliśmy na projekt, w dniach 19-11 lipiec uczestniczyliśmy w szkoleniach w Warszawie, na których też troszkę się dokształciliśmy z zakresu prywatyzacji i własności i zostaliśmy przygotowani do prowadzenia zajęć z dziećmi. Czyli żeby nie były to tylko zajęcia merytoryczne, ale żeby przerywać zabawami.
oraz samym zajęciom.
Nasze tematy, które realizowaliśmy, to pierwszy dzień właśnie była własność, drugi dzień tematyka prywatyzacji, a trzeci tematyka giełdy, także jednak to były takie tematy, które pierwszy raz dzieci słyszały.
Zajęcia trwały 4 dni, po 6 godzin dziennie, także dużą radość dawały nam reakcje dzieci na to, co dla nich robimy. Po zajęciach oczywiście miło wspólnie spędzaliśmy czas, także absolutnie to nie był czas stracony i jest to dobre doświadczenie na przyszłość.
Zmierzając do końca, podzielimy się z Wami emocjami, jakie towarzyszyły realizatorom projektu.
Musimy przyznać, że rzeczywiście na początku obawialiśmy się troszeczkę, ale pierwszy dzień już naszych zajęć rozwiał wszelkie wątpliwości. Praca z dziećmi naprawdę jest bardzo przyjemna, nie spodziewaliśmy się tego. Dzieci były rzeczywiście zainteresowane tym, co robiliśmy, brały czynny udział w zajęciach.
Teraz krótko o efektach oraz planach na przyszłość.
Ostatniego dnia naszych warsztatów była taka uroczysta gala, która była podsumowaniem całego projektu. Podczas niej zorganizowaliśmy quiz pomiędzy dziećmi i rodzicami, w którym dzieci wypadły bardzo dobrze, zdecydowanie lepiej od swoich rodziców. Faktycznie okazało się, że zdecydowana większość zagadnień, które zostały z nimi omówione, do nich trafiła i dzieci wiele zapamiętały. We wrześniu jeszcze będziemy realizować trochę mniejszy projekt o tej samej tematyce. Będzie on polegał na przeprowadzaniu debat dla uczniów szkół licealnych.
Z tak przeszkolonymi dziećmi możemy spać spokojnie. Przyszłość na pewno maluje się w jasnych barwach. Na zakończenie przedstawimy autorów projektu.
Elżbieta Potocka, Mateusz Matusiak, którego niestety z nami nie ma.
Urszula Zwiefka,
Piotr Meller, Małgorzata Czerny, Radio Afera Poznań.
AMM.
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 Alternatywny magazyn muzyczny.
Nowości,
Koncerty, goście,
wywiady,
konkursy.
Od poniedziałku do piątku o 18:00.